Cadillac Marszałka Piłsudskiego, samochód, który przetrwał drugą wojnę światową. Cadillac, amerykańska marka samochodów luksusowych założona w tysiąc dziewięćset drugim roku. Choć jego historia sięga już roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego, dla Amerykanów samochody tej marki mają szczególne znaczenie. W końcu nie tylko w samej Ameryce marka Cadillac kojarzy się z różowymi egzemplarzami należącymi do Elvisa Presleya. Oprócz tego Cadillac w U S A pełni szczególnie ważną rolę. To opancerzona limuzyna tego producenta wozi głowę państwa. A czy wiedzieliście, jakie znaczenie Cadillac ma dla naszego kraju? Wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym materiale. Józef Piłsudski to postać na pewno znana nam Polakom. Był pierwszym marszałkiem Polski oraz dwukrotnym premierem Polski w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym, tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym i tysiąc dziewięćset trzydziestym. Od samochodów raczej wolał bardziej swoją klacz, którą nazwał kasztanką. Mimo to wcale nie zrażały go konie mechaniczne. Chętnie korzystał z aut, a raczej w tych czasach znane jako automobile. Samochody, które były przez niego używane po tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, należały do samodzielnej kolumny samochodowej Generalnego Inspektora Sił Zbrojnych, którym marszałek był od czasu przewrotu majowego. W kolumnie występowały między innymi amerykańskie auta, ale wyjątek stanowił zakupiony w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Rolls-Royce Phantom drugi, lecz jednym z pierwszych samochodów, którym poruszał się Piłsudski, był Cadillac pięć siedem. Co ciekawe, marszałek lubił szybką jazdę, co może świadczyć o tym fakt, że na trasie z Warszawy do Druskiennik, wynoszącej trzysta dwadzieścia kilometrów, razem z szoferem meldował się na mecie w czasie pięciu godzin i czterdziestu minut, legitymując się średnią prędkością pięćdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę. Oczywiście, jak na obecne czasy, nie jest to może rekordowy wynik, ale przypominamy, że to był początek dwudziestego wieku oraz weźmy pod uwagę fakt, że podróż na pewno była z kilkoma postojami. Niestety, mimo zamiłowania do szybkiej jazdy, z powodów zdrowotnych Józefa Piłsudskiego trzeba było z niej zrezygnować. Marszałek po tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku doznał lekkiego udaru mózgu i lekarz zalecił między innymi, aby nie poruszać się autem powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Podróżować po drogach równych, a tych w Polsce podobnie jak i obecnie z pewnością brakowało. Oraz przy dobrej pogodzie i dziennie nie więcej jak cztery godziny. Ostatnim autem Józefa Piłsudskiego był Cadillac trzysta pięćdziesiąt pięć, luksusowy amerykański samochód W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. Występował między innymi w nadwoziu coupe, cabrio oraz w czterodrzwiowym zamkniętym nadwoziu. To właśnie na ten model zdecydowano się zaraz po podjęciu w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku decyzji na zakup nowego samochodu dla marszałka. A dokładnie był nim pomalowany na czarno Cadillac trzy pięć pięć D Series trzy zero Fleetwood siedem Passenger Limousine. Auto o ówczesnej wartości wynoszącej siedemdziesiąt tysięcy złotych przypłynęło do Gdyni w lutym lub w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Czym różnił się ten wyjątkowy egzemplarz? Producent z Detroit musiał spełnić specjalne wymagania. Przede wszystkim ze względu na problemy zdrowotne Józefa Piłsudskiego zmieniono wysokość nadwozia o dziesięć centymetrów. Miało to ułatwić wygodniejsze wsiadanie do pojazdu. Co ciekawe, ogólnie firma nie dopuszczała się takiego zabiegu przebudowy karoserii, nawet dla tych najbogatszych klientów, lecz tutaj zrobiono wyjątek. Zadbano również o bezpieczeństwo i zastosowano kuloodporne szyby triplex mające grubość dwa i pół centymetra. Zamontowano również dodatkowy zbiornik paliwa o pojemności pięćdziesięciu pięciu galonów, dwa akumulatory oraz wzmocnione zawieszenie, w których zastosowano specjalne sprężyny śrubowe. A to wszystko między innymi ze względu na zamontowane prawdopodobnie już w Polsce pancerne blachy o grubości jednego centymetra służące do zatrzymywania kul z broni palnej. Bowiem przez to osiągający już sześć metrów długości i ponad dwa metry szerokości samochód ważył ponad trzy tony. Spalał średnio około trzydziestu litrów na sto kilometrów. Oprócz tego wyposażenie pojazdu zawierało takie udogodnienia jak podświetlane stopnie w przedziale pasażerskim, ogrzewanie elektryczne, ułatwiające wsiadanie i wysiadanie uchwyty sznurowe oraz fotele z wypełnieniem puchowym, z którymi wiąże się pewien ciekawy fakt. Otóż oryginalne fotele przerobiono używając do tego jeden i sześćdziesiąt pięć setnych kilograma waty, cztery i pół kilograma sprężyn oraz siedem i pół kilograma końskiego włosia. Prawdopodobnie było to spowodowane tym, iż kiedy Piłsudski podczas oglądania pojazdu na terenie Generalnego Inspektoratu Sił Zbrojnych wsiadł do środka i stwierdził, że wygodniej mu we własnym fotelu, a wcześniej sarkastycznie nazwał go trumną i w sumie nie ma co się dziwić, patrząc na jego czarne, długie nadwozie. Marszałek pytał też o prędkość maksymalną amerykańskiego wozu, a ta wynosiła sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Po śmierci Józefa Piłsudskiego samochód był w dalszym użytkowaniu. Cadillaciem jeździła jego żona Aleksandra Piłsudska, a dokładniej woził ją szofer Zygmunt Malinowski, który razem z samochodem został w służbie rodziny Piłsudskich, lecz nie wiadomo dokładnie do kiedy był w jej posiadaniu. Szacuje się, że prawdopodobnie był to koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku lub początek tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego.
Prawdopodobnie potem używał go Edward Rydz-Śmigły. Następnie pojazd trafił do Rumunii. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym dzięki staraniom inżyniera Węgierowa pojazd należący pierwotnie do Piłsudskiego wrócił do Polski. Lecz to nie odbiło się większym echem, było to spowodowane między innymi ówczesną sytuacją polityczną. W latach pięćdziesiątych pojazdu używało Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego i właśnie wtedy Cadillaca spotkał okrutny los. Pojazd został zdewastowany, razem z osprzętem wyjęto silnik, zniszczono skórzane kanapy, wycięto boczki. W drzwiach zniszczono wnętrze i deskę rozdzielczą, a funkcjonariusze Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego strzelali z pistoletów szyby, próbując je rozbić. Elementy oświetlenia, jak i również koła zapasowe zostały skradzione. I tak w tym stanie słynny Cadillac trzysta pięćdziesiąt pięć D trafił do składnicy muzealnej we Wrocławiu, prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, a już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku został przekazany do Stołecznego Muzeum Techniki N O T. Auto zostało naprawione i odrestaurowane dopiero po długich latach, a dokładniej pracę zleconą przez Naczelną Organizację Techniczną rozpoczęto w dwa tysiące trzynastym roku i ukończono w dwa tysiące czternastym. Dopiero wtedy samochód odzyskał swój dawny blask. Wcześniej nie udało się doprowadzić do rozpoczęcia remontu pomimo wielu prób pozyskania środków. Ze względu na brakujące części przez wspomnianą wcześniej dewastację i rozkradzenie pojazdu, trzeba było kupić drugi egzemplarz Cadillaca trzysta pięćdziesiąt pięć. Oczywiście ten należący do Piłsudskiego jest jedyny, ale by skompletować brakujące części, kupiono seryjny egzemplarz, który posiadał wiele wspólnych elementów. Cadillaca trzysta pięćdziesiąt pięć D Józefa Piłsudskiego możemy dzisiaj oglądać zaparkowanego na stałe w kapsule czasu, a jest to pawilon wystawienniczy, który znajduje się w Łazienkach Królewskich.